MMA Rocks z Kacprem Koziorzębskim, który już 24 kwietnia na gali KSW 60 zawalczy z Ionem Surdu. Ale zanim przejdziemy do tego pojedynku, chciałbym Cię zapytać jeszcze o poprzedni pojedynek z Marcinem Krakowiakiem. Powiedz, czy wracasz jeszcze do tej walki, czy po prostu obejrzałeś ją raz i wyciągnąłeś jakieś wnioski i tak naprawdę już o niej zapomniałeś?
Witam serdecznie wszystkich, nie przywitałem. Tak, czy wracam? Jakoś niespecjalnie. Wiem, jakie błędy popełniłem w tej walce. Raz wracam, bo była to fajna bitka, więc czasami <laughs> sobie wracam, żeby się poemocjonować trochę, ale no kurczę, no jest dużo tematów do analizy z tej walki, więc pod tym względem bardziej oglądaliśmy to z narożnikiem. Ale tak, żeby wracać z sentymentu, to <laughs> jakoś średnio.
Jasne. Wiadomo, że teraz ciężko o to pytać, bo ty jesteś przed walką z innym przeciwnikiem, ale powiedz, czy siedzi ci gdzieś w głowie taka chęć rewanżu z Marcinem, czy gdzieś absolutnie o tym w tej chwili nie myślisz?
No pewnie, że siedzi, bo to jest fajna walka, zawsze, co by nie gadać, u każdego siedzi porażka, nie? Mocniej lub mniej, ale każdy by chciał się zrewanżować kiedyś, więc jak najbardziej, jeżeli oczywiście wejdę na pasce zwycięstw znowu i muszę zasłużyć na taki rewanż, tak? Ale jestem jak najbardziej na tak w przyszłości.
Tutaj myślę, że na pewno czynnikiem sprzyjającym jest to, że daliście naprawdę świetną walkę, która zresztą została i doceniona przez kibiców i organizację, która nagrodziła was bonusem za walkę wieczoru. Powiedz, czy taki bonus i oczywiście docenienie też ze strony kibiców gdzieś tutaj osłodziło tą gorycz porażki?
No, powiedziało mi już dużo osób, że jak przegrywać, to tylko w ten sposób, nie? No, wiadomo, no fajnie, walka wieczoru fajnie, wiadomo też na takiej prestiżowej gali dostać walkę wieczoru to też jest coś, ale no jednak no chce się wygrywać zawsze, nie? I jednak chyba ten bonus za walkę wieczoru wolałbym oddać i mieć zwycięstwo i mieć te 6 zwycięstw z rzędu już, niż ten bonus. No ale na pewno jest to miłe.
Dobrze, przejdźmy do twojego najbliższego przeciwnika, bo walka już tak naprawdę za 2 tygodnie. Została ona ogłoszona 3 tygodnie przed galą. Powiedz, od jak dawna ty wiedziałeś o tym, że Ion Surdu będzie twoim rywalem, bo wstawiłeś takiego posta na Facebooka, gdzie powiedziałeś, że po raz kolejny trzeba ratować galę i że jesteś gotowy.
Tak, więc było to tak, że dowiedziałem się bodajże nie ten czwartek, tylko zeszły jeszcze czwartek, że moja gala, o której miałem walczyć, to druga połowa maja chyba, przełożona jest na czerwiec.
Ja sobie pomyślałem, a dobra, to się przynajmniej najem na Wielkanoc, na spokojnie. Po czym pojechałem na trening i zadzwonił do mnie Artur Sowiński, czyli mój menadżer, i zapytał, i powiedział tak, o, ja już uwielbiam to, zawsze jest tak, Kacper na spokojnie, ale ja już wiedziałem, mówię, <laughs> dobra, dawaj. Jest do wzięcia walka na 24 kwietnia, bo im cała jakaś walka wypadła i najpierw dzwonią do mnie, żebym czy się zaklepię po prostu na ten termin. Ja powiedziałem, że do wieczora dam znać, a 15 minut później zadzwoniłem, że biorę. Miałem walczyć z Kubą Kamieniarzem, okazało się, że Kuba nie wziął tej walki wcześniej, nie wiem z jakich powodów, tam nie wnikam. I generalnie zostałem, albo miałem walczyć z nim 5 czerwca, czy tam którego miała być ta kolejna gala, albo mi kogoś znajdą na zastępstwo. To powiedziałem, żeby szukali kogoś na zastępstwo. Nie wiem, czy i on też miał walczyć jakoś w maju czy czerwcu, podejrzewam, że też skoro zgodził się na taki krótki termin. No i mówię, tak naprawdę jednego dnia już miałem 3 terminy walki i pod wieczór tego samego dnia już miałem nazwisko Iona i od razu się zgodziłem.
Walka odbędzie się w catchweighcie do 80 kg. Powiedz, czy to jest jakby, czy to wyszło z waszej inicjatywy, twojego obozu, czy jakby to były ustalenia zarówno z tobą, jak i z Ionem, w związku z tym, że ta walka gdzieś tutaj właśnie wypadła w takim terminie?
No tak, ja wychodzę z założenia, że zawsze, jeżeli jest możliwość takiego catchweightu, to jest na plus zawsze dla zdrowia, dla widowiska, bo jednak cięcie zwłaszcza tych ostatnich, a jeżeli mam mniej zajeżdżać organizm, to zawsze będę korzystał też taki ukłon w naszą stronę, ze strony organizacji właśnie, bo z racji tego, że ratujemy tak naprawdę tą walkę, to jest ta 80. Docelowo oczywiście 7-7, nie miałem z tym nigdy problemu i tak, więc mi jest wszystko <laughs> jedno, czy to będzie 7-7 czy 80.
Porozmawiamy trochę o twoim przeciwniku, Ion Surdu.
Tyle.
On ostatni pojedynek stoczył z Tomkiem Romanowskim, też bardzo fajna, emocjonująca walka. Powiedz, czy ty z tej walki jakieś wnioski wyciągnąłeś dla siebie, bo jednak wydaje się, że ty jesteś zawodnikiem trochę inaczej walczącym niż Tomek, no ale mimo wszystko gdzieś tam było widać, że Tomek znalazł po prostu sposób na tego przeciwnika.
Znaczy, no myślę, że jestem zupełnie inaczej walczącym niż to, bo jestem wyższy, nie jestem mańkutem i nie mam stricte bokserskiego stylu. I ciężko z tej walki akurat wyciągać wnioski jakieś. Myślę, że z poprzednich bardziej, czy w kickboxingu, czy te poprzednie walki ona co miał tam u siebie w Rumunii, tak? Chociaż tego materiału też nie jest jakoś bardzo dużo. No pokazał, że jest twardy, zadziorny, mocno stójkowy, czyli tak naprawdę zapowiadają się fajerwerki, nie?
Jakoś mówię, no tej walki, akurat tej walki tak dużo nie analizowałem. W ogóle dużo nie analizowałem, bo też nie ma jak nawet sparingów ustawić pod to, bo ja się dowiedziałem, że walczę, zrobiłem jedną jednostkę sparingową i tyle, nie? Zaraz świeżość, waga i jazda.
No to powiedz, na jakim etapie są twoje przygotowania? Ty w tej chwili jeszcze sparujesz, czy tak naprawdę już na 2 tygodnie przed walką gdzieś odpuszczasz te sparingi i jest robienie tej świeżości?
Nie, ja jestem ogólnie zawodnikiem, który nie przepada za ciężkimi sparingami. Wolę przerobić zadaniówki, wolę przerobić dane techniki. Robię jedną czy dwie, trzy jednostki takie czysto sparingowe, to jest maks, ale też nie takie, że jest cała sala ludzi i sparujemy, bo to no, z moim stylem walki to w ogóle nie ma sensu, bo to i tak w półdystansie trzeba się łatać ile wlezie, a ja mam styl, że wykorzystuję cały oktagon tak naprawdę, więc dwie, trzy osoby na sali i robimy, nie, te sparingi. Zrobiłem jedną jednostkę sparingową, bardzo, bardzo owocną. Teraz tylko jakieś zadaniówki, jakieś proste i świeżość.
Wracając jeszcze do tej walki z Tomkiem Romanowskim, to co skojarzyłem, co gdzieś może być takim wspólnym czynnikiem, to ty po ostatniej walce z Marcinem wspomniałeś, że to, co byś zmienił, to na pewno to, żebyś się tak nie podpalał. Gdzieś szedłeś na wymianę, a powinieneś jednak gdzieś tam metodycznie pracować, pilnować wykonywania poleceń narożnika. No wydaje się, że z Ionem Surdu tym bardziej nie możesz sobie pozwolić na to, żeby gdzieś iść na wymianę, bo to jest dla niego woda na młyn. Czy faktycznie gdzieś będziesz starał się zwracać na to uwagę, no żeby nie dać mu się gdzieś wciągać w wymiany, czy w taką po prostu wojnę w klatce.
Tak, to co sobie założę to jedno, a temperament drugie, nie? <laughs> Ale no, na pewno nie będę chciał tak, że... Znaczy inaczej, no i on też jest zupełnie inaczej walczącym zawodnikiem niż Marcin. Marcin to nigdy nie walczyłem z gościem, który po prostu we mnie wbiegał, nie? Zawsze jak ktoś dawał tą presję, to dawał jakąś taką w miarę techniczną tą presję, a Marcin przyjmował wszystko, kolana, wiesz, łokcie, bomby i szedł dalej.
No tu przebieg tej walki był naprawdę szalony, to trzeba powiedzieć.
No tam było po prostu wbieg, 10 ciosów, dwie bomby, dwa kolana, białka oczu na wierzchu, kurwa, i tak przez dwie rundy. No, zupełnie inaczej walczący zawodnik. Myślę, że nie dopuszczę do takiego obrotu spraw, a w wymianach nie sądzę, żebym był na takiej straconej pozycji, bo akurat w wymianach też się dobrze czuję, zwłaszcza że to jest Stójkowicz, co już pokazywałem w poprzednich walkach też, nie?
Czy wobec tego możemy się spodziewać, że ta walka będzie przebiegała w stójce, czy chciałbyś gdzieś tutaj spróbować się w parterze, może uchylając trochę rąbka tajemnicy, jak chodzi o plan na walkę? On na pewno tego nie obejrzy.
<laughs> Powiem tak, nie, Tak, nie wykluczam żadnego scenariusza. Jestem, wiadomo, preferuję walkę w stójce. Jak będę trafiał w stójce, to będę utrzymywał tą stójkę, ale nie wykluczam, że jakieś tam parę myczków przygotuję, nie? Jakieś salta z półobrotu, wiesz, z obalenia. Więc i on uważaj.
No, to padło na wizji, także teraz wiesz, już nie możesz się od tego wymigać. Okej, powiedz jeszcze w kwestii gal bez publiczności, bo to zdaje się, że będzie już twoja trzecia gala, gdzie nie będzie publiki. Jak to na ciebie działa? Ty zwracasz na to uwagę? Gdzieś brakuje ci tego dopingu tych kibiców, czy wręcz to jest może coś, co działa na twoją korzyść, że nie słyszysz tej hali, tego gwaru, gdzieś możesz się może lepiej skupić w klatce dzięki temu?
Znaczy, no, ma to swoje plusy i minusy, ale moim zdaniem więcej minusów, bo jednak to jest coś tak... Człowiek tyle trenuje, żeby już walczyć na tych galach, jak już jest na tych galach większych, to żeby poczuć tą adrenalinę od kibiców, ten aplauz, no to jest zupełnie, zupełnie inne. Jak już sobie uświadomię, że KSW jest organizacją, która potrafi robić galę na Narodowym, na Wembley, no to zjeżdżam windą w hotelu i się biję <laughs> przy tam 50 ludziach, operatorach, tam paru medyków i tyle, nie? No, ja bym wolał z kibicami, zdecydowanie tak.
Na sam koniec jeszcze
To jest też taki motor napędowy, słyszeć tych kibiców, no tutaj przyjść, tu zdjęcie porobić, no to jest fajne, nie?
No to jest na pewno fajne, tym bardziej, że też wielu zawodników mówi o tym, że tak naprawdę teraz oprawy tych gal tak naprawdę przypominają takie sparingi w klubach w gruncie rzeczy, kiedy nie ma tych kibiców, to taka walka przypomina sparing dla nich.
No nie. No plus jest taki, że słyszę swój narożnik i tak słyszę zawsze, bo Tary tam się tak drze, że coś po gruzińsku się wydrze, to zawsze go <laughs> słyszę, ale no mówię, zdecydowanie z kibicami.
Dobrze, na sam koniec jeszcze chciałem Cię podpytać o inne pojedynki, które są na tej karcie. No na pewno walka Tomasza Narkuna z Filipem De Vriesem. Tak chciałem Cię zapytać, jak Ty byś widział przebieg tej walki i oczywiście kogo typujesz jako zwycięzcę, no bo to naprawdę ciekawy pojedynek, tym bardziej pamiętając, jaki był przebieg pierwszej walki tych panów.
Kurczę, no ciekawy, no wiadomo, zawsze będę kibicował Polakowi, ale no De Vries to jest czołg. Idzie, nie wiem, jak on się nie męczy w tej wadze ciężkiej, zawsze coś znajdzie, zawsze znajdzie pomysł, żeby wygrać, nie? I zobaczymy. No, jakbym miał stawiać pieniądze, to bym stawił na De Vriesa. No, muszę zobaczyć, jakie kursy są w ogóle, nie patrzę.
Jasne. Powiedz jeszcze, czy są jakieś inne pojedynki, które na tej karcie Cię interesują, czy tutaj w 100% jakby skupiasz się na sobie i nawet nie masz za bardzo czasu na to?
Raczej z tego, co widziałem, to karta ogólnie jest naprawdę sportowo bardzo mocna, nie? Na pewno Kazieczkę z Ziółkowskim, mega, mega walka. Nie mogę się doczekać tej walki. Sobiecha z Kaczmarczykiem jestem bardzo ciekawy. Kurczę, kto tam jeszcze na tej karcie jaki ciekawy?
Czy z Izu Ugonoh na pewno Tak.
Izu tak, tylko oni tam zmienili chyba, nie wiem.
Jemu się w tej chwili zmienił rywal. Ogólnie patrząc na tą kartę, to jest fajne o tyle, że no w ostatnim czasie było mało, mało takich bardziej medialnych walk. Tutaj może nie ma poza Izu tak naprawdę, chociaż Tomek Narkun czy Filip De Vries też, ale też na pewno fajnie dla ciebie się pokazać na takiej gali, bo pewnie wiele osób ją obejrzy, chociażby właśnie z uwagi na obecność Izu Ugonoha czy Filipa De Vriesa, Tomka Narkuna.
No pewnie, zwłaszcza, że to jest 60, taki jubileusz mały też, nie?
Pewnie.
No. No, ja tam wiesz, jakiś bonusik chętnie przytulę. <laughs> Tylko teraz za zwycięstwo.
Byleby zwycięstwo. Dobrze, słuchaj, z mojej strony to wszystko, także ja Ci bardzo dziękuję za poświęcony czas. Życzę oczywiście powodzenia w walce i zdobycia tego bonusu.
No. Nie, dziękuję i dziękuję.
Dzięki wielkie.
<laughs> Dzięki, pozdrawiam.